Masz czasem poczucie, że inni cię nie rozumieją. Jest taka teoria skrajności, która poniekąd wyjaśnia, dlaczego tak jest. Na ekranie widzisz właśnie krzywą rozkładu normalnego. Dlaczego ten rozkład jest normalny? Bo opisuje bardzo wiele zjawisk, które występują wokół nas, między innymi wśród ludzi, na przykład dojrzałość wśród młodych ludzi. Załóżmy, że po prawej stronie tego wykresu są jednostki najbardziej dojrzałe jak na swój wiek, a po lewej te najbardziej niedojrzałe. Jak widzisz, im bliżej środka skali, niezależnie od której strony się do niego zbliżamy, przedstawicieli danej cechy jest coraz więcej. Czyli najwięcej jest osób, które mają zwykły, standardowy poziom dojrzałości jak na swój wiek. W tym odcinku będzie mowa o cechach, które mogą wskazywać na to, że jesteś bardziej po prawej stronie rozkładu, czyli wśród osób o wyższej dojrzałości jak na swój wiek niż średnia. No. To lecimy po kolejne korki z życia. Partnerem kanału są Maturalni i nowa platforma do korepetycji online korki.pl. Dojrzałość to taka ogólna cecha, która składa się z wielu mniejszych cech. Te mniejsze natomiast wynikają nie z twoich przekonań na swój temat, ale z tego, w jaki sposób realnie na co dzień się zachowujesz. Bo żeby realnie dowiedzieć się, jak bardzo dojrzałą osobą jesteś, to musisz spojrzeć na swoje czyny, reakcje i decyzje, a nie na przekonania. Gdyby decydowały o tym przekonania, to prawie każdy umieściłby się po prawej stronie tego wykresu. Myślenie w ten sposób byłoby niedojrzałe. Niedojrzałe. Czyli jakie? Dojrzałość to słowo, które w przypadku ludzi oznacza bycie w pełni ukształtowany pod względem intelektualnym, emocjonalnym, społecznym, no i też biologicznym. Ale dla tematu odcinka to ostatnie nie ma znaczenia. My chcemy zająć się przypadkami osób, które są niestandardowe, bo są bardziej dojrzałe niż wskazywałby na to ich biologiczny wiek.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie!
Jak nie tak?
No i dojrzałość jest procesem. Mówi się, że człowiek dojrzewa w zasadzie całe życie i ciągle się czegoś nowego uczy o sobie i otaczającym go świecie.
I jest to prawda.
Zaznaczam, bardzo proszę. To jest poprawna odpowiedź, naturalnie.
Dlatego fakt, że teraz sprawiasz wrażenie osoby dojrzałej, nie oznacza, że tak będzie zawsze. No dobra, ale dlaczego ten odcinek jest o nieoczywistych oznakach dojrzałości? Dlatego, że pewnie każdy mnóstwo razy słyszał slogany typu jesteś dojrzały, jak nie boisz się odpowiedzialności, albo jak nie boisz się ciemności. Ale to są oznaki typu soft. My szukamy prawdziwych, twardych dowodów. No i wujek Bezi ich kilka przygotował. 1. Nieuleganie chwilowym trendom. Geniusz to człowiek, który zachowuje się normalnie, gdy wokół wszyscy panikują. Lub w dzisiejszym świecie po prostu bardzo się czymś emocjonują. Trendy przychodzą i odchodzą tak naprawdę jeden za drugim. Jeszcze niedawno wszyscy chodzili w spodniach typu rurki, a teraz wszyscy chodzą znowu w szerokich, jak 20 lat temu. Aczkolwiek to i tak jest przykład trendu wieloletniego. Obecnie za sprawą aplikacji doświadczamy trendów, które żyją dosłownie przez kilka tygodni. Osoba o typowym standardowym poziomie dojrzałości prawdopodobnie na część takich trendów się złapie i uzna, że koniecznie musi wziąć w nich udział. No i nagrać tego TikToka. A ktoś o wyższym poziomie dojrzałości stwierdzi, przecież to tylko chwilowe, nie muszę robić czegoś, na co nie mam ochoty, tylko dlatego, że wszyscy inni to robią. Więc jeśli jesteś w stanie świadomie dojść do wniosku, że nie chcesz ulec jakiemuś chwilowemu trendowi i nie ulegasz presji, to oznacza, że masz w sobie sporą dozę dojrzałości i samoświadomości. I takie trendy mogą być krótkoterminowe, jak na przykład nagranie jakiegoś TikToka w stylu tu pracujemy, tu mamy nazwę, tu wrzucamy filmy. <laughs> O, blagam. Jak również długoterminowe, na przykład sam fakt posiadania TikToka. Są ludzie, którzy nigdy go nie zainstalowali na swoim telefonie. Serio. No okej, ale czemu niby brak TikToka miałby być oznaką wysokiej dojrzałości? 2. Czas i uwaga. Wyobraź sobie dwa umysły. Albo w sumie nie musisz sobie wyobrażać, bo montażysta ogarnie. W pierwszym z nich w tym samym momencie znajduje się tylko kilka najważniejszych myśli w stylu o, muszę coś kupić Wice na urodziny, albo o nie, nie zrobiłem klaty. W drugim mózgu natomiast kakofonia. Wszystko. TikTok z Andrew Tate'em, nowa operacja plastyczna Wersow, gdzie Kevin Mglej i Roxana Węgiel spędzili noc poślubną.
Oznaką dojrzałości jest cenienie sobie czystości umysłu, czyli niezaśmiecanie swojej uwagi pierdołami oraz umiejętne podejście do swojego czasu. Bo w sumie niedawno skończyły się wakacje. Nie minęły ci jakoś zbyt szybko. Podziel się w komentarzu, bo być może to dlatego, że w twojej głowie naraz było milion zbędnych rzeczy zamiast współpracy ze słońcem. 3. Kopium, a raczej jego brak. Czym jest kopium? W sumie można powiedzieć, że to jest obwinianie zasad gry za swoją porażkę w tej grze. Bo jak zaczynasz grać partyjkę szachów, to masz wybór: albo akceptujesz zasady gry i próbujesz rozegrać najlepszą możliwą partię, jaką potrafisz, albo w połowie partii zaczynasz rozważać alternatywny i niemożliwy scenariusz, w którym twój skoczek nie porusza się według schematu literki L, tylko jakimś sposobem mógłby znaleźć się na polu H4. A po przegranej grze, zamiast docenić to, że przeciwnik był od ciebie lepszy, przeanalizować swoją partię i coś się z tego nauczyć, to chodzisz i mówisz wszystkim dookoła, że gdyby nie to, że nie mogłem dać skoczka na H4, to bym wygrał. Ha, wszystko by się udało, gdyby nie te wścibskie dzieciaki. Twórcy Scoobiego Doo wiedzieli dobrze, co to kopium i nie bez powodu zazwyczaj takie słowa były wypowiadane przez złe charaktery. Co więc zamiast kopium? Porażka to lekcja. Będzie takich jeszcze mnóstwo w twoim życiu. Wyciągaj z nich wnioski, zamiast rozważać i gdybać o rzeczywistości, która nie istnieje. 4. Cisza zamiast zgiełku. Oczywiście nie chodzi tu o to, żeby nie słuchać na głos muzyki z głośnika w transporcie publicznym, chociaż to też oznaka dojrzałości. Chodzi o coś więcej. Nie mówisz wszystkim wszystkiego na swój temat. Nie chodzisz i nie koloryzujesz swojego życia, podkreślając i mityzując każdy jego aspekt. Nie wrzucasz każdego dnia swojego życia do social mediów. Z jakiego powodu? Ponieważ twoje poczucie własnej wartości nie jest oparte na tym, co myślą, mówią i piszą ci inni, ale na tym, jak sam o sobie myślisz. Dzielisz się tym, czym naprawdę chcesz się podzielić, a nie starasz się na siłę z każdego aspektu swojego życia robić czegoś publicznego, na co wszyscy powinni zwracać uwagę. Podobnie możesz podchodzić do pieniędzy. Mówi się, że pieniądz lubi ciszę i zdecydowanie bezpieczniejszym rozwiązaniem będzie mieć 100 tysięcy złotych w oszczędnościach i inwestycjach niż ulokowane w samochodzie i drogim zegarku, na który cię nie stać, ale chciałeś pokazać wszystkim wokół, że po prostu masz pieniądze. Cisza zamiast zgiełku. 5. Długoterminowa jakość ponad krótkoterminową przyjemność. I to szczególnie w młodym wieku, bo wtedy zazwyczaj nie myśli się jeszcze aż tak bardzo o przyszłości, szczególnie pod kątem zdrowia czy finansów na emeryturę. Łatwo popaść w pułapkę pod tytułem jestem teraz młody i mogę sobie na dużo pozwolić.
Bo młody organizm wiele wybacza. No i w sumie jest to prawda, że młody organizm naprawdę wiele jest w stanie wybaczyć, tylko że wyobraź sobie, że całkowita pula zdrowia, jaką masz przeznaczoną na grę zwaną życiem, wynosi 100. Dopóki twoje zdrowie znajduje się na poziomie między 50 a 100, to praktycznie nie odczuwasz żadnych negatywnych skutków i czujesz się świetnie. Ale jak tylko statystyki zdrowia spadną poniżej 50, to skutki zaczynają być bardzo odczuwalne. No i masz wybór, czy chcesz rozpocząć swoje lata 40 lub nawet 50, mając na koncie 87 punktów zdrowia, czy 51. Wszystko zależy od tego, jak bardzo już teraz o siebie dbasz. Im dojrzalszy jesteś, tym masz większą świadomość tego, że twoje życie prawdopodobnie potrwa jeszcze jakieś 50 lat, więc warto cały ten okres przeżyć w zdrowiu. A żeby to było możliwe, to już teraz nie będziesz wychodzić z założenia, że możesz niszczyć swój organizm używkami czy niedoborem snu. Podobnie sprawa wygląda w przypadku rzeczy, które tu i teraz kuszą cię tym, jakie wydają się fajne i przyjemne. Ale kłopot szybkich przyjemności polega na tym, że najczęściej płatność za nie jest odroczona w czasie i ulokowana gdzieś w przyszłości. Jeszcze jej nie widać, ale nawet nie wiesz, kiedy może się pojawić. A jeżeli chcesz zadbać o swoją przyszłość naukową i lepiej zdać maturkę, to wpadnij do maturalnych lub na nową platformę do korepetycji online korki.pl. Buzi! Mniej istotni, mniej wyjątkowi i mniej ważni, więc nie zapamiętujesz ich imienia.